No ale do brzegu, no bo tu mamy pana Dawida. Cześć, jestem Dawid, jestem przedsiębiorcą, startuperem, felietonistą, inwestorem, strategiem, doradcą i według mnie również ściemniaczem. Dlaczego tak sądzę? Tutaj mamy pana Dawida Pałkę. Łączna wartość udziałów pana Dawida jest jeden przecinek dwa miliona złotych. Niby nie mało, ale jakby to nie było skromnie, ale wejdźmy sobie w te spółki. Mamy spółkę Peterson Capital, brak danych. Inflo Group, brak danych, obecnie założona spółka. Mamy jakiś Rockwell, przychód pięćset trzydzieści siedem tysięcy, zysk trzydzieści siedem tysięcy. Jakby stracili tego klienta za pięćset tysięcy, to by tracili prawie wszystko. Tutaj mamy Astranate, spółka. Ok, tu jest jeden przecinek dziewięć miliona złotych przychodu, czterysta czterdzieści tysięcy złotych zysku. To jakby stracili jednego klienta, straciliby jedną czwartą firmy w roku, więc też poważnie. I Startrimper też bez odzewu. Ale to szczegół, dlaczego sądzę, że ten człowiek jest ściemniaczem? Pamiętacie stronę pana Dawida? To tym razem mamy stronę pana Daniela Siwca, który jest przedsiębiorcą, inwestorem, deweloperem. I jak dla porównania kształtuje się pan Daniel Siwiec? To jest szesnaście spółek pana Daniela Siwca. Przeciętne udziały sześćdziesiąt procent, wartość udziałów trzydzieści jeden przecinek sześć miliona złotych. Sam tylko Siwiec Akademii co roku zarabia pięć milionów złotych na czysto, przychodu prawie dziesięć milionów złotych. I teraz zastanówmy się, czy to Daniel Siwiec podrobił stronę Dawida Pałki, czy może to Dawid Pałka podrobił stronę Daniela Siwca. Tak więc nie twierdzę, że pan Dawid Pałka nie jest przedsiębiorcą. Jest przedsiębiorcą, ale według mnie jest farmazoniarzem i gada po prostu kocopoły. Gada bardzo dużo, pisze piękne teksty, mówi ludziom, jak żyć, jak inwestować, jak się rozwijać, ale czy ma ku temu jakiekolwiek kompetencje? Jest to zastanawiające. Więc radzę wam zawsze przeanalizować. Macie szybką porównywarkę, możecie sprawdzić delikwenta w kilka sekund. Czy to jest duży, prawdziwy przedsiębiorca z dużym doświadczeniem, czy po prostu takiego udaje. Zostawiam wam to do zastanowienia. A jakby co, to moja wartość udziału dwadzieścia jeden przecinek cztery miliona. Do zobaczenia.